Wita Corgigang i kotka z wieczornego spaceru. Jeszcze nie taki wieczorny, bo jest 5:30. Wypuszczeni zostali testowo parami na smyczach. Zobaczymy, jak to zadziała. Już tak <laughs> jest jakiś kopiący są dzisiaj, bardzo mocno kopiący. Już tak chodzili w Szczawie, jak byliśmy rok temu po lesie na wakacjach i nawet było to dość udane, a jak mi rozkopali tą ściółkę tutaj, to czuję normalnie prawdziwki. Takie raciugi tu są. Jest już taka godzina, że bardzo dużo ludzi już przyjechało. Pozdrawiamy wszystkich, bo nas poznają. Czy poznają pieski, nie nas. Poznają pieski. I bardzo miło poznać ludzi, którzy nas poznają. Więc tak nas poznają po znajomości. Cóż tyle kopiecie? I to będzie zaczątek do jutrzejszego filmu. Zobaczymy, co uda się sklecić, bo będą na pewno biegi jutro. Dzisiaj już pewnie coś będzie, bo w piątki to są takie biegi, widziałem w poprzednich latach były, że biegnie się slalom z psem, potem się wali kielicha, biegnie się dalej.
A to w drugim dniu.
I tak, nie wiem, czy to było w pierwszym dniu, czy w drugim. My walimy kielicha bez biegania.
Mała, chodź Bogunia.
Już takie mamy zachodzące słoneczko. Jest niesubordynacja, bo tutaj wszyscy chcą robić swoje. Idź, idź do pani, suczka, idź do pani.
Chodź do mnie, chodź. Chodź, pani pogłaszcze.
Jest niesubordynacja. Tipsej zaczął rozdrabniać.
Chodź, Unia, pani pogłaszcze, chodź.
Inne pieski chodzą w koło. To jest przygotowanie do zdjęcia. Tu mamy taki ładny, ładny to może przesadziłem. No jest gdzie usiąść. Zakątek. Tipsej też siedzi, już ozór do pasa. A mamy
Są duże mrówki.
za 10 szósta mamy tutaj takie szyszkowisko. Tipsej, znalazłeś sobie drewienko? Bardzo dobrze, Tipsej. Czyście zęby. Czyli to zad jawi nam się na horyzoncie. Zad, Bobby zad. Chodzimy, penetrujemy, pani wypatrzyła mrówki. Tipsej dogryza.
To pani nie jest Telimeną.
I wieczysko wieje. I rusza sosny. O! Rusza sosny. Zakręciło mi się w głowie
Od wydarzeń
od nagłego wstania, ale to normalka. Jest ekscytacja, bo jest patyczek. Tipse jest. Kto poleci za patyczkiem? Pinkor znalazł. Chodź z patyczkiem, Pinkor. Pinkor, przynieś patyczek. Pinkor, przynieś patyczek panu. Masz głęboko w nosie. A mógłbyś pobiec znowu. Teraz będzie przeprawa przez rów. Pinkor idzie pierwszy. Bob. No idźcie. Idź, Bobby. Gdzieś tam pobiegł. Tu. Tu idziemy. Tom nakręcił. Musiałem wam pokazać, żebyście poszli. Suczka?
No idzie pani, idzie. Puść nawet zabrał, no chłopak mi, puść się.
Puść!
No. No co mnie opieprzasz, jak zabrali? Pani nie ma tyle siły. Dawaj, Pinkuś. Daj, to pani rzuci.
Pinkor chyba nie chce puścić. Bardzo chce ten patyk, Pinkor. Teraz Pinkor nie wiesz, gdzie jest patyk. A tu dopiero rośnie las. Pieski się przyszły z wami przywitać. Przyszły się pieski przywitać. Przyszły się przywitać, tak. Maluszki dokazują. Uwaga. Co wzięłaś?
Wszystko jarskie, pasztet z grzybów.
A, bo dzisiaj piątek. No.
Mały ptysiu, mysiu.
Małe myszaki to są.
Chodzą do innych i się uczą.
Małe myszaki są. Małe myszaki, szczeniaki.
One się psów nie boją, no bo mają w domu dużo psów, nie?
Czyli wieczór pierwszy na naszym zjeździe. Proszę, jaki tu jest kłapołuch. Taki myszak. A tu jest mysz ruda.
Ty mysia taka. Tu jest mysia malutka.
Mała mysz, taki mysz, taki mysz. Ty wiesz, kto jest dobry.
Jeju, jak przytuli.
Ty wiesz, kto jest dobry. Mały mysz. No tak, tak.
Ja wiem, że one są takie śliczne. Cudne jesteśmy. Cudne psiaki. Takie szczeniaki psiaki. Piękne.
5:30, wyszliśmy sobie na poranny spacerek. Nie, nie wolno, Bob. Wcześniej aż takiej pogody nie było, żeby pójść na zdjęcia, niestety. Spróbujemy dzisiaj w nocy, może się uda. Ale na razie pieski muszą się załatwić. I 5:30 jest nasz spacerek dzisiejszy. Nie wiem, gdzie pójdziemy. Będziemy na razie krążyć tu w koło. Jesteśmy już w swoim pokoju. Fantastyczna jest jedna rzecz, że mamy swoją lodówkę i to jest najważniejsze. Tu jest balkon, szczebelki. Tipsej się już chyba nie mieści między szczebelki. 2 lata temu się mieścił. Teraz już tylko łby wystają.
Myślę, że przejdzie.
Łby wystają.
Sejku sprawdzimy?
Pan niemiłosiernie ryje nam beret koszeniem od paru godzin. Taki mam widok. Śniadanko zrobione, wcinają właśnie pieski. Proszę. Jest apetyt. I tak to właśnie wczoraj było. Jeszcze nas ulewa tutaj złapała. O 7:00 była ta kolacja, na której byliśmy i były szczeniaczki. Ale musieliśmy się schować do środka, bo złapał straszny deszcz nas. Sylwia odprowadziła psy do domu, no bo były tylko chwile. Nie było sensu ich brać do środka. Dlatego pieski sobie już tutaj odpoczywały wieczorem. A my tam posiedzieliśmy troszkę, porozmawialiśmy. Poznaliśmy nowych, sympatycznych ludzi. I tak nam zeszło troszkę czasu. A dzisiaj walczymy od nowa. Pewnie po dzisiejszym dniu powstanie jakiś film. Mam nadzieję z zawodami, z biegami. Wczoraj były śliczne te szczeniaczki, kłapołuchy takie. Dużo tu jest takich piesków 5-6 miesięcy. Młodziutkich, sympatycznych i taka nasza radość właśnie ze spotkania takich maluchów, że można sobie takiego pogłaskać maluszka sympatycznego. I one są takie śmieszne, bo raciate i tak lgną do wszystkich. No wiesz, Tipsej sobie zagoniłeś, gdzie ten patyk? Gdzie sobie dałeś ten patyk? Tipsej, zaraz zrzucisz tą doniczkę całą. Tipsej. No i co? Pan musi pomóc. <clears throat> Trofeum znalezione wczoraj w lesie. Boba. Bob strasznie chciał to. <clears throat> Więc pani mu wzięła. Ptaszki śpiewają. Coś słoneczko zaszło. Miejmy tylko nadzieję, że nie będzie padać. Zdjęcia się nie udały, bo nie poszedłem o 4:00, obudziłem się, ale były chmury. I stwierdziłem, że nie ma sensu. Może dzisiaj się uda. Chociaż dzisiaj też jest impreza wieczorem i może się nie udać. Zobaczymy. Na razie tyle. Pa, pa.